Nigdy nie umiałem budować w Minecrafcie, a ostatnio dołączyłem na serwer z kolegami, więc potrzebuję bazy, która nie będzie wyglądać tragicznie. Dlatego wynająłem profesjonalnego budowniczego, by zaprojektował mi cztery domki w różnych cenach, abym mógł wybrać jeden, który chce na moje S M P. Zaczynając od domku za pięć złotych.
Więc wejście jest tutaj od tyłu, no i oto twój domek za pięć złotych. Podoba ci się?
W sumie to... nie. Nienawidzę go. Ten kosztował pięćdziesiąt złotych. Ej, serio, wygląda naprawdę nieźle.
Spójrz, nawet tutaj łóżka zbudowałem w naszych kolorach. Fajne, nie?
Yy, nie.
Znowu!
Mam nadzieję, że następnym razem się bardziej postarałeś. Ale to jest ogromny, stary, co jest?
Patrz, nawet tutaj zainstalowałem ci monitoring.
O kurde, ej, faktycznie. O kurde, stary, nawet leżaczki żeś tu przyniósł. I nawet świeczki są?
No.
O kurde, ej, co jest grane?
Podoba ci się?
Ej, no to jest, serio, to jest akurat mega dobre. Okej, i przyszła pora na domek za pięćset złotych. Stary, ale żeś willę zbudował, ty! Co to jest, jakiś akumulator, agreg-, agregat? Nie wiem, dobra.
Nie, nie, to są wentylatory.
Yo. A wentylatory, ej, znowu monitoring jest. O kurde, jacuzzi jest, stary. Ej, dobra, weź mi przynieś drinka.
<laughs> Jasne.
Jo, ej, helikopter jest nawet, ej. Ej, to co, lecimy gdzieś? Jak to się w ogóle wsiada? Chociaż baza za pięćset złotych była naprawdę fajna, chcę czegoś, co jest dostosowane tak, by wyglądało na moje. Dlatego za każdego suba pod tym shortsem dam jedną złotówkę profesjonalnemu budowniczemu, aby zrobił mi bazę, ponieważ...